Nowe sekretne zmiany na mapie, wyrzutnia granatów, tryb hordy, a także nowe wątki fabularne to wszystko, czym się dzisiaj zajmiemy, a więc hej wszystkim, z tej strony Jaju i zanim zaczniemy naszą codzienną przygodę z Fortnite, to tutaj macie dwóch ostatnich zwycięzców na Starter Pack, a jeżeli to wy chcielibyście coś wygrać, to musicie wpisać kod jajuuyt w Fortnite'owym sklepie, użyć go przynajmniej raz, a ponadto zostawić oczywiście subika i łapeczkę w górę, aby nie ominęły was żadne nowości ze świata Fortnite. Może dzisiaj tak wbijemy przynajmniej sześć tysięcy łapek? Zobaczmy, dorzucę wam najwyżej jeszcze jeden starter pack do konkursu. Nie zapomnijcie o niku w komentarzu, abym miał jak się z wami skontaktować. Tutaj macie ostatnią najpopularniejszą szóstkę wspierających w sklepie Fortnite, a teraz bez dalszego przedłużania zaczynajmy. Stało się, srogi szczyt upadł, a ogromne bydle uwolniło się i powędrowało w stronę terytorium Ragnaroka. Lodowy Król natomiast utracił swoją przeogromną twierdzę, ponieważ ta runęła w dół wraz z uwolnieniem się ogromnego stworzenia. Sama bestia zniknęła bez śladu w okolicach Butnego Brzegu i niestety doszło do tego, czego obawiałem się najbardziej. Epic Games zamiast wykreować potężną postać, to teraz bawi się z nami w podchody, które pewnie będą się ciągnęły kolejne to miesiące. Coś, co jak mniemam po śladach jest wielkości srogiego szczytu, a nawet i większe, skryło się nie wiadomo gdzie, a najprawdopodobniej weszło do wody, czego dowiecie się w dalszej części odcinka. Oprócz tego wszystkiego otrzymaliśmy informację o nadchodzącym trybie, który będzie dotyczył niezwykle starego wątku, jakim jest Horda. Już zapewne się domyślacie, że Epic Games może tutaj zmierzać do powrotu do starego wątku fabularnego, ale o tym zaraz. Najpierw mniej znaczące nowości. Do gry trafi nowy granatnik, który wyprze z mety stary i pozbawi go autorytetu, czyli tłumacząc na nasze, sprawi, że broń, która towarzyszy nam od pierwszego sezonu, zostanie wyrzucona do skarbca, a więc w tym momencie możecie zostawić wirtualną świeczunię dla właśnie tej wspaniałej broni. O samej broni nic póki co nie wiemy, dysponujemy tylko grafiką i niczym poza tym, a więc nie ma co się tutaj skupiać. Przewiduję, że jedyną różnicą będzie szybkostrzelność i tor, po jakim leci pocisk, ale o tym dane będzie nam się przekonać w kolejnej to aktualizacji zawartości, która wydarzy się za tydzień. Do Fortnite trafiła również nowa funkcja, z której będą zadowoleni wszyscy posiadający już swoje pociechy, bowiem do gry została zaimplementowana blokada rodzicielska, która efektywnie ograniczy dostęp do tej jakże hegemoniczno uzależniającej gry. Działanie jest bardzo proste. Najpierw musimy odpalić odpowiednią opcję, a później wprowadzić specjalny PIN. Później przy logowaniu bez niego nie wejdziecie sobie po prostu do gry, a więc teraz taką opcją rodzice nie muszą mojej młodszej widowni zabierać w razie czego sprzętu. To na tyle z błahostek, a więc pora na to, co na moim kanale ma swoje specjalne miejsce i jest jego wizytówką. Czas na fabułę. Bestia się uwolniła, srogi szczyt upadł, lodowy król zapewne siedzi załamany, jednakże to nie koniec nowości, jakie nas czekają. Najprawdopodobniej już niedługo dojdzie do odrodzenia się kostki lub pojawienia się jej wpływów na mapie.
Sam sezon dziewiąty jest znacznie z nią powiązany, ponieważ mamy liczne do niej odniesienia, jak chociażby malunki blondaska w bunkrze, nowe pliki dotyczące tego straszliwego obiektu, a oprócz tego wszystkiego odwiedziliśmy jeszcze raz wymiar, do którego wcześniej Kostka otworzyła nam wrota. Teraz wraz z nową aktualizacją nasze spekulacje zaczynają się spełniać. Epic Games nie robi niczego bez kontekstu i zawsze coś ma swój wyższy cel. Zapowiedzieli oni w plikach powrót hordy, czyli najwyższych tworów, które są manifestacją zła i mocy, a w pełni są oddane swojemu panu i stwórcy, Kevinowi, zwanemu również Królem Burzy, a szerzej jest nam doskonale znany jako Kostka. Król Burzy bowiem to tylko jego ucieleśnienie. Powrót wątku burzy i wiecznego zła wydaje się być czymś pewnym. Zapowiada to chociażby ekran wczytywania za tydzień piąty, na którym to możemy ujrzeć tajemniczą, nieznaną nam postać. W tle natomiast możemy dostrzec inne sylwetki, a w lewym górnym rogu łeb jakiegoś ogromnego gada bądź jakiś statek. Czyżby to była bestia? Na chwilę obecną nie mamy innych potwierdzeń, lecz sprawa tajemniczej postaci obudziła moje fabularne serce bardzo szybko. Po samej kolorystyce, tle i ogólnej sytuacji możemy wywnioskować, że bez wątpienia mamy do czynienia z kostką bądź motywem burzy. Fioletowa mgła w hełmie zdaje się to potwierdzać. Póki co nie wiemy co i jak, ale to zmieni się wraz z rozwojem fabularnym, czyli w ciągu kilku najbliższych dni bądź tygodni. Poza tym, że postać niewątpliwie kojarzy mi się z wątkiem Króla Burzy, to swoją posturą, kolorystyką czy pancerzem przypomina mi kogoś, na punkcie kogo mam po prostu jobla. Starsi widzowie na pewno się domyślili, że chodzi mi tutaj o samego Przybysza. Kolorystyka podobna, styl hełmu również, a sama peleryna zdaje się rozmiarami przypominać tą, którą znamy z przeszłości. Być może odnalazł on sekretną drogę do naszego domu właśnie przez wrota, które otworzyły się już jakiś czas temu. Myślę, że dla tego geniusza namierzenie takiej błahostki jest niczym, jednakże skąd mógłby on w ogóle mieć jakąś styczność z kostką? Nie zapominajmy, że oboje trafili bądź przybyli do nas z tego samego wymiaru, a przynajmniej ta dwójka razem przez niego przechodziła. Jeżeli ta teza okazałaby się właściwa i rzeczywiście to byłby Przybysz, to muszę przyznać, że byłbym w niebo wzięty, a Epic Games spełniłoby moje najdyskretniejsze marzenia a propos fabuły świata Fortnite. Jeżeli to nasz wielki wynalazca, to widać, że przez te ostatnie kilka lat w tamtym świecie nie próżnował i się zbroił najprawdopodobniej na ekspansję. Nawet jeżeli to nie on, to jest to ktoś, kto jest w stanie zapanować nad samą kostką albo przynajmniej ułamkiem jej mocy. Fabuła Fortnite rozpoznaje jeszcze jedną taką postać, Lodowego Króla, który to na wzór Hordy stworzył za pomocą fragmentu kostki Lodowy Legion. Oprócz tego mieliśmy chociażby Omena czy Fortunę, czyli swoistych fanatyków burzy, którzy są nam bliżej nieznani. Wiemy tylko, że z Przybyszem za bardzo się nie lubili, ponieważ ten musiał ich pokonać, aby otworzyć sobie drogę powrotną do domu za pośrednictwem rakiety. Mnogość myśli, jaka pojawia mi się w głowie, jest po prostu za duża, aby zmieścić to chociażby w dwudziestominutowym materiale, a więc odłóżmy to na następny raz, a teraz, aby troszkę ochłonąć, wspólnie obejrzmy sobie nowe zmiany na mapie i zniszczenia, które zafundowała nam bestia. Gotowi?
No to lecimy. A więc hej, jajuj, son e, here, jak możecie zauważyć, no, srogi szczyt został już całkowicie zniszczony, a więc to, że bestia w aktualizacji dziewięć kropka dwadzieścia się uwolni, się jak najbardziej potwierdziło i kolejny raz tutaj moje przecieki okazały się niezawodne. Jak dobrze widzicie, tutaj wszystko jest zniszczone. Oczywiście mamy tutaj drobne lagi po, e, patchowe, ponieważ Epic Games właśnie dało nam komunikat, że niestety, ale występują ogromne błędy optymalizacyjne, ale cóż tu się dziwić, jak tutaj prawie cały srogi szczyt uległ zmianie. Oprócz tego na mapie mamy parę innych zmian. Możecie usłyszeć charakterystyczne dźwięki strzyg oraz innych bestii, ponieważ mam otwarte okno, e, ponieważ mamy tylko skromne jakieś pięćdziesiąt stopni Celsjusza na zewnątrz, a więc jeżeli chcielibyście um, mieć mniej stopni, to pamiętajcie, jeden kot w sklepie, jaj, jeden kot w sklepie jajuty to jeden e, stopień Celsjusza e, na dworze e, mniej. Może zejdziemy do zera bezwzględnego dzisiaj, także się postaramy, zobaczymy, może się postaracie. Jak dobrze widzicie, pójdziemy sobie to po prostu z-, e, zobaczyć. Dobrze, że mam grappling hooka. Jeszcze chciałbym wam coś pokazać, coś bardzo ekscytującego. Niestety mapa nie jest chyba jeszcze... A, jest zaktualizowana, jest już pewnie tutaj co bystrzejsi, e, co bystrzejsi, co bardziej tacy spostrzegawczy na pewno zauważyli, co się tutaj e, stanęło. Tutaj mamy jakąś resztkę, a resztkę zamku, bo zamek się, no niestety, ale nam e, rozsypał, także wejdziemy tutaj szybciutko. Ojej, się nie udało trochę. Tutaj wchodzimy i tutaj, jak dobrze widzicie, zostało zniszczone, ale jeszcze chciałbym dostać się na sam szczyt srogiego szczytu, ażeby zobaczyć, czy tutaj, no niestety cała twierdza Lodowego Króla została tutaj zniszczona, całość upadła na dół. No ciekawe, jak się chłopak po tym pozbiera, na pewno miał jakąś hipote- hipotekę na pięćdziesiąt lat, a więc może być dosyć słabo, ale jak możecie zauważyć, ta ogromna bestia na pewno była czymś gadowatym, a możemy to rozpoznać dokładnie po tych śladach, które teraz widzicie e, tutaj przede mną, na pewno się zauważyliście, a więc pójdziemy ich tropem, zobaczymy, dokąd nas prowadzą. Nieważne, że nie mamy broni, mnie to po prostu fascynuje i bardzo ciekawi, także idziemy spokojnie tym tropem. Jak dobrze widzicie, tutaj poszczególnych śladów nie mamy, tutaj tak jakby ta woda bardziej zmarzła, ale tu już mamy e, dalej te ogromne tuptacze, a więc idziemy za tymi ogromnymi śladami. Jak widzicie, tutaj dużo śniegu się pojawiło, wcześniej to był tylko lód, a teraz mamy tutaj także e, śnieg, także użyjemy sobie grappling hooka, może trochę szybciej. E, cóż to jest? A, to jest najnowszy przedmiot, bardzo kozacki swoją drogą, niezwykle mi się podoba. Co prawda tutaj na naparzance e, jego użyteczność nie będzie za duża, gramy w ogóle na parzankę, bo oddziałów po prostu nie mogę odpalić, no zwyczajnie nie mogę, złośliwość losu, ogromne problemy ma Epic Games, jak już wspominałem na początku. Także gdzie tutaj są kolejne ślady? To jest ślad z czwartego sezonu, to nie, nie potrzebujemy. Ale dobrze, dobrze, widzimy na minimapie jakiś Belzebub bies nam się teraz odzywa, Boże, jak ja nie toleruję tych psów, e, które e, są strasznie niewychowane przez właścicieli. Ta, tacy właściciele, którzy nie wychowują psów i, nie wiem, dają im samowolnie szczekać, to nie wiem, no upośledzenie największe. Nie toleruję takich człowieków. Także tutaj sobie idziemy i jest tutaj kolejny świat, kolejne ogromne wgniecenie. No te bydle jest naprawdę spore. Może to jest rzeczywiście jest ta Godzilla, skoro to jest tak ogromne. No ale moi kochani, spójrzcie tylko na to. Tutaj mamy ostatni ślad i się urywa i patrzcie, bestia wyparowała. No nie ma po prostu, jakby te domki były zgniecione, to jeszcze. To byśmy mogli postawić tezę, że po prostu ona sobie do wody wlazła, ale to tak to no nie mamy żadnego śladu, żadnego tutaj obsuwiska, nic takiego. Wejdziemy tutaj na skraniec mapy. Czy coś tutaj się dzieje? Fajnie by było, jakby na przykład coś się wynurzało tutaj co chwilę. W, na przykład w WoWie mamy taki aspekt, albo w Hotsie, Hots martwa gierka swoją drogą. Mamy taki aspekt, że tak co chwilę coś się wynurza i to jest właśnie taki smaczek. W Destiny dwa także mamy na jakiejś tam planecie właśnie taki bardzo ciekawy smaczek, co mi się na pewno bardzo podoba. No a tutaj niestety czegoś takiego nie mamy. Mamy tylko te ogromne ślady. A także mamy zniszczony srogi szczyt. Tutaj swoją drogą chyba coś się zmieniło, chociaż nie, chociaż nie, chyba to tak nie wygląda. Chyba zawsze były te iglaki i cała reszta tych wspaniałych rzeczy. Także ja sobie tutaj otwieram ostatnią skrzynkę. Jest tutaj, o, moja ulubiona broń, bo snajperka to jedyna rzecz, z jaką potrafię grać w tej grze. A także e, tutaj już chyba na wszystko mamy, wszystko mamy w aktualizacji dziewięć kropka dziesięć, wiem, dziewięć kropka dwadzieścia. Wiem na pewno, że jeszcze tutaj państwo skałkowie się trochę przemieścili, niestety, ale przegrałem z Nexe w pojedynku. Pewnie się dowiedziecie, dowiecie dzisiaj, o co chodzi, e, a więc nie mogę już ich niszczyć, ale oczywiście traktaty są od tego, żeby je łamać. <laughs> Także tutaj mamy panu skałków, pojawił się także ich pies, on znajduje się gdzieś tutaj, mają sobie psiaka, pewnie teraz go na pewno e, widzicie, a więc ja dziękuję wam za oglądanie, pamiętajcie, kod jajuuyt w sklepie i łapeczka w górę to jeden stopień Celsjusza mniej, a żebyśmy mieli po prostu zimniej, bo no ja naprawdę mam jakieś sto stopni, ja właściwie to umieram, moje ciało wytrzymuje ledwo przy piętnastu, a tutaj co mówić powyżej trzydziestu, o Jezu, naprawdę ciężka pogoda do nagrywania, mój komputer chyba umiera, a więc dzięki wszystkim za oglądanie, pamiętajcie, sub, łapka w górę, no i kod jajuuyt w sklepie, życzę wam wszystkim miłego dnia, trzymajcie się, no i cześć!